Cześć, witaj, miło Cię widzieć. Jeśli cierpisz na napięciowe bóle głowy, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Przygotowałem dla Ciebie kilkuminutowy program ćwiczeń, który pomoże Ci walczyć z tą irytującą dolegliwością. Rozpocznijmy od masażu poprzecznego mięśni skroniowych. Połóż nasadę dłoni na skroniach i uciśnij skroń. Utrzymując ten ucisk, przesuwaj dłoń do przodu i wracaj bez ucisku, czyli uciskasz, przesuwając tylko w jednym kierunku. Możesz odczuwać delikatny ból. W kolejnej technice będziemy pracować na mięśniu żwaczu. Wykonaj ucisk tego mięśnia za pomocą 3-4 palców i przesuń palce z uciskiem. Następnie wróć do pozycji wyjściowej. Nie chcemy tutaj rozcierania skóry, ale chcemy tą skórę przesunąć, naciągnąć, a przez to możemy oddziaływać na mięsień. Może to prowokować ból. Unikaj natomiast bólu powyżej 5 na 10. W kolejnej technice będziemy wykonywać tak zwane ruchy sprzężone kręgosłupa szyjnego. W tej, jak i w poprzednich technikach warto, abyś siedziała sobie wygodnie w jakimś fotelu. Wskazane także będzie możliwość kontroli wykonywania ćwiczeń przed lustrem, aby nie było żadnych wątpliwości, czy te techniki są wykonywane prawidłowo. Ćwiczenie rozpoczynamy od wykonania ruchu tak, jakbyśmy chcieli schować nos pod pachą, a następnie chcielibyśmy spojrzeć przez przeciwny bark. Ćwiczenie wykonujemy oczywiście na dwie przekątne. Warto wykonać 5 do 10 powtórzeń na każdą przekątną. Wchodź zawsze w końcowy zakres ruchu, ale nie prowokuj żadnego wyraźnego bólu. Odgłosy klikania z kręgosłupa szyjnego nie będą stanowić niczego niepokojącego. W następnym zadaniu będziemy wykonywać rozciąganie mięśnia czworobocznego, mięśnia dźwigacza łopatki oraz mięśni podpotylicznych. Technika jest bardzo prosta. Połóż rękę na jednej łopatce tak, aby ją delikatnie obniżyć i ustabilizować, a następnie skieruj głowę do przeciwnej pachy, tak jakbyś brodę chciała schować pod pachą. Utrzymaj to rozciąganie około 10 sekund. Wykonaj to oczywiście na drugą stronę. Możesz odczuwać wyraźne rozciąganie, ale unikaj jakiegoś mocnego, kującego bólu. W następnej technice skupimy się na rozciąganiu głównie mięśnia czworobocznego oraz mięśni pochyłych. Ponownie ustabilizuj łopatkę i wykonaj skłon boczny, tak jakbyś chciała zbliżyć ucho do stawu ramiennego. Utrzymaj to około 10 sekund i wykonaj to samo na drugą stronę.
Kolejne ćwiczenie, również rozciągające. Tym razem skupimy się na przedniej ścianie szyi. Połóż ręce w okolicy obojczyka, uciśnij delikatnie klatkę piersiową i skieruj ręce do dołu, tak jakbyś miał zamiar rozciągnąć skórę. Następnie głowę odchyl w tym kierunku, jakbyś chciała spojrzeć przez przeciwny bark. Będziesz wtedy odczuwać rozciąganie w okolicach żuchwy oraz w okolicy przedniej części szyi. Nie wchodź w ból, ale możesz wejść w wyraźne rozciąganie. Przechodzimy teraz do techniki na mięśnie podpotyliczne. Połóż swoje trzy palce pod samą czaszką, tak jak na filmie. Wykonaj ucisk w kierunku do przodu, a następnie utrzymując ten ucisk, wykonaj ruch tak, jakbyś chciała cofnąć brodę, jakbyś miał zamiar przytaknąć tak, aby rozciągnąć obszar podpotyliczny. Pamiętaj, że przytaknięcie jest wykonywane tylko wtedy, gdy palce uciskają obszar podpotyliczny. Ten ucisk może prowokować ból, nie jest to nic niepokojącego, ale ból powinien być w skali od 1 do 10, maksymalnie na 5, 6. Nie obawia się także bólu promieniującego na czoło czy na czubek głowy. Jest to bardzo częste w pracy z tym obszarem. I przechodzimy teraz do pracy z mięśniem czworobocznym. I tutaj również w pozycji neutralnej ściśnij mięsień, czyli ściśnij mięśnie nad łopatką. Możesz to wykonać poprzez wbicie palców w ten obszar albo po prostu chwyt, tak jakbyś chciała chwycić ten mięsień dłonią. Utrzymując ten ucisk, skieruj głowę pod przeciwną pachę. Może to prowokować delikatny ból i raczej na pewno będzie prowokować uczucie rozciągania. Pamiętaj o tym, aby ucisk był tylko w trakcie obniżania głowy. Gdy wracasz do pozycji wyjściowej, tego ucisku już nie ma. Wykonaj kilka powtórzeń na prawą i na lewą stronę.
Na koniec polecam Ci zrobić masaż funkcyjny mięśni skroniowych. Uciśnij skroń nasadą dłoni z podobną siłą po prawej i lewej stronie. Utrzymując ucisk, otwórz szeroko usta. Ucisk utrzymuj tylko w trakcie otwierania ust. Powrót wykonuj bez ucisku. Popracuj tak 2-3 minuty. Nie obawia się tutaj delikatnego bólu, ani bólu promieniującego na czoło czy czubek głowy. Dziękuję za Twój czas.